Witam serdecznie z powrotem. Niedzwiedz z tej strony, a to Two Point Hospital, czyli w tej serii postanowimy uratować ludzkość. No ludzkość, no kurwa, każdy choruje. Ludzkość uratujemy, zbudujemy nasz szpital, ale to nie będzie zwykły szpital, to będzie taki szpital, że wow!
At Two Point Hospital, over 52% of our patients believe they leave healthier than when they arrived. Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate practitioners.
O, widzę konkretne diagnozy będziemy stawiać.
Many of them didn't even go to medical school or watch ER. If you suffer from turtle head, let us ease your worries and noggin gently out of your body. Mmm. Jest infection is no laughing matter. Put your trust and oversized shoes in our capable hands. We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way. You deserve the best.
O, będzie wpytka. Już to czuję, że będzie srogo.
Join us at Two Point Hospital. We're open for new staff, new patients, and a new you. Can I go play golf yet? I'm teeing off at 3.
No to ruszamy. Witamy w hrabstwie Two Point. Nazywam się Albert Crank i będę twoim zaufanym doradcą podczas tej podróży. Witamy Poxpo, to twój pierwszy szpital. Kliknij w niego, by rozpocząć. No i klikamy. Dobra, 3 gwiazdki. Rozpocznijmy, dobrze. Rozpocznij karierę administratora szpitala. Poznaj podstawy. Witamy w hrabstwie Two Point. Gotowy zbudować swój pierwszy szpital i uleczyć paru pacjentów. No to ba! A czy dzik? No, w lesie? <laughs> Rozglądaję się po szpitalu. Na początek chcesz się pewnie rozejrzeć po okolicy. Dobra, to znamy to. Cyk, fuch. Pięknie, kamera się przesuwa. Prawo, w lewo. Robimy recepcję, czyli obiekty. Tak jest, recepcja. Ja bym chciał obrócić i teraz co? A, ZX, okej. No to żeby lekko nie było, to trzeba przejść przez cały szpital do recepcji. Nie ma to tamto. A na samym końcu damy, a co? Dokładnie, cały szpital trzeba obejść, żeby dostać się do recepcji. Prawdziwy polski szpital. Świetnie, potrzebujemy asystenta, by prowadził recepcję. Zatrudnijmy go. No to dobra. Asystenci. Co to masz? Trening wytrzymałościowy. Za drogi. O, najtańszego. Poradzisz sobie. Oczywiście, że sobie poradzisz. Do pracy, rodacy.
Mamy zatrudnionego asystenta. Świetnie. Zanim rozpoczniemy działalność, musimy utworzyć gabinet internistyczny. Pacjenci będą odwiedzać lekarza pracującego jako internista na każdym etapie diagnostyki. Internista ocenia, czy pacjenci są już gotowi do leczenia, czy wymagana jest dalsza diagnostyka. Pora zbudować gabinet internistyczny. No to budujemy. Ok, czyli robimy pomieszczenie, gabinecik. To taki malutki. A co? W samym rogu walniemy. 2 na 2. Co by nie było szaleństw. A może być minimum 3 na 3. No dobra. Drzwi w samym rogu, bo to oczywiście będzie stos krzesełek. Proszę usiąść, to na samym środku przy oknie, bo to taka klasyka gatunku. Dobra, stos pierdółek, szafka. Damy oczywiście kosz, gaśnicę, bo tu się będzie, ja obstałem, że tu się zaraz coś będzie jarać. I co tam zazwyczaj jest takiego ciekawego? Damy jeszcze jedno okno.
Staff are asked to seem qualified.
Okno nie wychodzi na szpital. Jak to nie wychodzi na szpital? Dobra, lać to. Jest? Jest. No to complete. Wybornie. Teraz potrzebujemy lekarza, który przyjmował będzie w gabinecie internistycznym. No dobra, zatrudniamy lekarza. Diagnosta, internista, motywacja, leczenie. Nie stać nas na drogich lekarzy, ja myślę, że to standardy trzymajmy. Oczywiście, że studentka medycyny będzie wystarczająca na miejscu diagnosty. O, i konkretnie jest. Dobre wieści, nasz szpital jest teraz otwarty. Pojawią się pierwsi pacjenci. Po rejestracji w recepcji po rejestracji zostaną wysłani do gabinetu internistycznego, gdzie nasza studentka medycyny pierwszego roku zdiagnozuje ich. To będzie to, ja czuję, że tu się będzie działo. Dobrze, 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 w takim razie. Dobra, to przybliżać, oddalać umiemy, obracanie w prawo, lewo. Nachylenie jeszcze? O, nachylenie to ja nie kojarzę.
You're listening to Harrison Wolf.
Kółko myszy. A, tu, dobra.
Point Radio. You're listening to Harrison Wolf, voice of reason.
Dobra, zrobiliśmy. Mam zdiagnozować pacjenta. No, popylaj, popylaj, patrz jakie piękne włości. Podziwiaj te marmury.
Your eyes and your ears and get ready to find out what's really going on.
Ale muzykę to konkretną widzę mają.
But first, here are some people playing musical instruments.
Przyspieszmy troszkę szybkość.
No i popyla pierwszy pacjent. Zobaczmy, co tu wymyślą. I gadają, gadają. To szybko! Diagnoza 100%, no bo jestem dumny, to widzę, konkretnego studenta zatrudniliśmy. Zdiagnozowaliśmy naszego pierwszego pacjenta. Masz wiadomość z gabinetu internistycznego. Rzuć okiem na listę wiadomości w prawym dolnym rogu. Wygląda na to, że potrzebna nam apteka, by móc leczyć pacjentów. Kurwa. Potrzebna apteka. Dobra, niech poczeka, postawimy ci aptekę. Dobrze, obiekty, obiekty, nie to. Moment, pomieszczenie, apteka. Żeby nie było lekko, ta apteka oczywiście będzie na drugim krańcu, przy wejściu. A walniemy większą, co mi to? Tu będzie wejście. Tu będziesz mieć maszynerię. Dostaniesz jeszcze szafkę na akty. To dwa, nawet dwie, żeby nie było. Kosz na śmieci, gaśnica. A i to muszę zakończyć. Teraz dopiero zatrudniamy. No to dobrze, w takim razie. No dobra, Max, wygrałeś to. Do roboty, towarzyszu. Mamy już wszystko, co trzeba do diagnozowania i leczenia prostych schorzeń. Ciekawe, czy nasz nowy personel jest w stanie podołać temu zadaniu. O, ciekaw jestem sam. Awans dla członka personelu. Nowa płaca. Nie ma nowej płacy. Dostaniesz... Ile dostaniesz? Dobra, tysiaka ci dam, żebyś nie marudziła. Wykryto nową chorobę. Kleszczyca. <laughs> Jak raz dopadnie pacjenta, to już nie opuści. Szczególnie narażeni są ludzie utrzymujący się z bycia żywymi statuami. Okej, nie mam pytań. Konkretnie. To leczymy pacjenta. Czy my możemy jakieś nowe pomieszczenie? A, możemy jeszcze jeden gabinecik walnąć. Dobra robota. Wyleczyliśmy pierwszego pacjenta, zarobiliśmy pieniądze, a reputacja szpitala się podniosła, co przyciągnie więcej pacjentów. Gdy lekarz lub pielęgniarki leczy ludzi. Gdy lekarz lub pielęgniarka leczy pacjenta, mają tam większe szanse powodzenia. Im wyższe są ich umiejętności. Niektóre choroby trudniej wyleczyć niż inne. Dobra, dobra. Nie mają pieniędzy.
Very first patient.
Nie ma pieniędzy. Dozorcy i prace konserwacyjne. <clears throat> Ponieważ mamy już drogi sprzęt, trzeba o niego zadbać. Gdy korzystasz z maszyn, zużywają się one, od czasu do czasu trzeba je naprawić. Jeżeli maszyna długo nie będzie reperowana, może spowodować zagrożenie pożarowe.
Zatrudnij dozorcę, bla bla bla, bla bla bla. Przezorny zawsze ubezpieczony. Znowu wydatki. Ja nie mam pieniędzy na takie rzeczy. Nie mam pieniędzy. No dobrze. Please Tornado, jest mechanika i konserwacja. O, proszę bardzo. Archibald jest inteligentny emocjonalnie i plus 10 do szczęścia. I już mi się, chłopie, podobasz. Staj zatrudniony. Utrzymywanie zadowolenia. Ważne jest utrzymywanie bla, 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 bla. Ważne jest utrzymywanie szczęścia personelu i pacjentów na wysokim poziomie, co pozwala na bezproblemowe działanie szpitala. W pewnym czasie pacjenci mogą się poczuć znudzeni, spragnieni i głodni. Pamiętaj, żeby między wizytami mieli dostęp do rozrywki, jedzenia, picia i wygodnych siedzeń. Ta, kafelki im położę na korytarzu i krzesełka, tyle. Jeżeli będą bardzo niezadowoleni, odejdą do innego szpitala. Dobra, cóż to za zadanie mamy? Sterowanie obiektami, bla bla bla, reputacja szpitala, bla bla bla. Umieść kilka przedmiotów. O, nie ma problemu. Gdzie są krzesełka? Odblokuj za 50k. Nie mamy krzesełek? O, stojak na ulotki musi być, obowiązkowo. Przy aptece. Tak jest. I to nawet dwa. Co byście się nie nudzili. Pooglądajcie sobie ulotki. Umieść automat z piciem. Dobra, żeby wam nie było lekko, to automat z piciem będzie postawiony tutaj. I z przekąskami też dostaniecie. O tu.
Helps prevent stress, clouded thoughts.
I dwie ławki. O, ławeczki są. To ławeczki muszą być w oczekiwaniu na...
Tried hypnotizing myself with pendulums and pocket watches, but I find listening to my own voice works best.
A do apteki nie dostaniecie. Nie ma.
And then another thing.
Energia personelu i przerwy.
And then another thing.
Członkowie personelu są coraz bardziej zmęczeni pracą i muszą w końcu udać się na przerwę. W pomieszczeniu socjalnym mogą się zrelaksować i odzyskać utraconą energię. Dobra, bla, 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 bla. Przyjemniejsze pomieszczenie socjalne umożliwi personelowi szybkie odzyskiwanie energii. Dobra. Zadanie: zbuduj pomieszczenie. Dokładnie tak. Social. Social będzie tu. Przy recepcji. A mogę mniejszy social zrobić?
4 na 4 może być? O, taki będzie socjal. I będzie kanapa. I tyle dostaniecie. Więcej nic nie dostaniecie. Complete. No bla bla. Aby podnieść członka personelu na niego kursoru, przytrzymaj lewy przycisk myszy. Ale takie zmęczenie jest. Odblokowano toalety. Po co toalety? Kosze na śmieci trzeba postawić. Obowiązkowo. Tu drugi kosz, jeszcze jeden, dokładnie. I teraz musimy zbudować toaletę. W takim razie idziemy w pomieszczenia. Żeby lekko nie było, no to toalety będą tu. Ale zajebista toaleta. Czyli są dwie. Męska i damska. Pięknie.
Attention.
I zlew.
Attention to announcements.
Dokładnie. Zgadza się, gra i buczy. I complete. Dochodzą do nas wieści o nowych chorobach, które pojawiły się w mieście. Są trudniejsze do zdiagnozowania. Będzie nam potrzebne nowe pomieszczenie diagnostyczne. No to budujemy, budujemy. Cóż musimy znaleźć? Diagnostyka ogólna. I diagnostyka będzie tutaj. Oczywiście kosz i gaśnica. I roślinka. O, konkretnie zrobiliśmy zadanie. Odblokowaliśmy oddział. W mieście kolejna choroba. Pomrocznica jasna. Kontynuuj rozbudowę szpitala. Dobrze, budujemy, budujemy. Czyli nowe pomieszczenie, nowy oddział. O, ale oddział walniemy taki konkretny, nie ma zmiłuj.
Needed in general diagnosis.
O taki będzie. O, to będzie to.
I jak w polskim szpitalu walniemy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Łóżko przy łóżku. Coś tam się źle rozplanowało to wszystko.
Looks like the healthcare branch of the Holistics Company, known to some as Hemp, is in trouble again. Apparently, Elixir, their latest product which claims to cure all ills, is in fact nothing but pine-scented prune juice.
Idealnie.
Well, I guess it should cure one ill at least.
Oczywiście.
Doctor required in G.
Każdy dostanie szafeczkę. Ta, na listy. I karty. Więcej nie można nic chować. Kosz na środku. Jako toaleta. Gaśnica pod oknem. A zdjęcie wokalisty niech mają. Niech się cieszą. Prestiż rośnie. Słuchajcie, prestiż to jest podstawa oddziału. Jakieś szafeczki jeszcze. Czy my je upchamy? Tyle. To na środku. Znowu się nie należy szafeczka. Odkryto nową chorobę, muchy w nosie. Oto ja chyba mam to dzisiaj. Zdecydowanie. Awans. Nie, za dużo zarabiać nie możecie. Nie, musimy się dostosować do naszych pięknych realiów. Kogo my tu musimy zatrudnić?
Nurse wanted on the ward.
O, Amy, już mi się podobasz. Lubi się spierać. Seriale komediowe doprowadzają mnie do płaczu. To jest lekarz, którego potrzebujemy.
Ministerstwo Zdrowia Two Point bacznie obserwuje dokonania wszystkich okolicznych szpitali. Jeżeli uda nam się stworzyć szpital, który sprosta oczekiwaniom mieszkańców, sprosta, nie może przerastać, otrzyma on ocenę w gwiazdkach. Dobrze, dobrze budujemy. Jeszcze jeden gabinet internistyczny musimy postawić. To, żeby nie było tak hop-siup, to walniemy przy toaletach. A co? O, tu będzie jeszcze wejście od tojtojka. Ale tu nikt nie pracuje, że tak powiem. Stawimy tu ławeczkę. Niech znają dobro dyrektora szpitala. Cóż to za cele mamy? Wylecz pacjentów z pomrocznicą.
Radio. I went to the Cirque du Parfait recently. I was impressed by how experimental the acts were, until I realized I was facing the wrong just looking at the tent.
Musimy kolejnego lekarza zatrudnić. Lara! Nie, jesteś za droga. Będzie pracować za ochłapy. Już cię lubię! Jajcara. O, to jest to. Ceremonia przyznania nagród Służbie Zdrowia w hrabstwie Two Point. Pracodawca roku. Tak jest. Brak śmierci. Lekarz roku, no. Finanse, patrzcie, idealnie, idealnie. Wydatki, przychód, pięknie. Widać, że tym szpitalem kieruje kompetentna osoba. Jajcara. Wierzy w toksyczność marcepanu. Podobasz mi się. Do roboty.
Nope.
Jak to lekarz nie może pracować w diagnostyce ogólnej? To kogo ja tam mam zatrudnić? Pielęgniarkę? Dokładnie. Słuchaj, to jest chyba, tak powiem, no wygrałaś na razie przetarg. Podobasz mi się. Ty tu, a ty tu, do roboty. Czyżby mój pielęgniarz się zwolnił? Myślę, że nie. Cóż to za zadanie mamy kolejne?
Już się komputer zepsuł. No to szybko. O co chodzi?
Staff announcement. Doctor, you've won. Please come out.
Piękny przychód. Nasi lekarze zdiagnozowali u pacjenta chorobę pomroczność jasna. Do jej wyleczenia trzeba mieć gabinet deluminacyjny. Uuu, mądrze brzmi. Cóż to za pomieszczenie? Dobrze, będziecie mieć tutaj gabinecik. I nic więcej. To jest bardzo specjalistyczny zabieg i zbędne przedmioty są niepotrzebne. Czego mi się obijacie? Uuu, zatrudnij.
I don't
Wszystko idealnie działa. Oddział
all the time, and my cooking is terrible.
jest wspaniały.
Sounds like... What can he do, Dave?
Why don't you try the Orb Foundation?
Ćwierć miliona dolarów czeka na wydanie.
The Orb Foundation.
I used to have problems, but now I just have fun instead.
Tu się, ja czuję, że tu będzie
Orb is the perfect shape and the perfect solution.
konkretna rozbudowa nas czeka.
Sponsored placement from the Orb Foundation.
Wszyscy popylają po przekąski przez korytarz. Idealnie.
This is Two Point Radio.
No, no, no. Więcej nie mamy tych pacjentów. Gdzie są moi lekarze?
Kudosy. Możemy dzięki nim odblokować nowe obiekty. Okej. Awans członka personelu. Za dużo, za dużo. 200 dolców podwyżki. To jest konkretna podwyżka. Tak jest.
Attention, please urinate accurately.
Nie stać nas na takie wydatki. To przepraszam, a czego tu się ktoś obija? Do roboty. Musimy wyleczyć tego ziomeczka. O, prywatny liścik. Premia 10 tysięcy dla dyrektora i 100 kudosów. Super. Odblokowano Lower Bullocks. Pomroczność jasna, plakat. Idealnie. Gratulacje! Twój szpital otrzymał od Ministerstwa Zdrowia 2.1 gwiazdkę z 3 możliwości. Uczcimy to, wyciągając twoje akta z mojego kosza na śmieci. Zajebiście. <laughs> Jeśli czujesz, że możesz więcej, kontynuuj swoją działalność Hogspot, zdobywając błyskotki i rosnące uznanie. Możesz też od razu rzucić się na głęboką wodę i w ramach rozwijania swojej sieci otworzyć nowy szpital w Lower Wallocks. Wybór, jak to mówią, należy do ciebie. Z pachnącymi pozdrowieniami. Tanquin Foxbridge, minister zdrowia. Ja myślę, że ten szpital jest tak zaawansowany technologicznie, że już poradzi sobie sam. A my
Rise and shine, everyone.
przechodzimy do kolejnego punktu naszej dalekiej podróży.
To be in Lower Bullocks this morning. Watch out for the gathering of druids down at...
Lower Bullocks jest dostępna.
In a total coincidence, the town will also pay host to a psychology.
Dobrze. Dawaj, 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 bierzemy szpitalo.
All work out nicely.
Tu zakończyliśmy już piękną przygodę i tworzymy drugi szpital, więc rozpoczynamy naszą przygodę. I ja dziękuję wam ślicznie za uwagę. Lower Bullocks wjedzie w kolejnym odcinku. Macie pomysł na to, co konkretnie zbudować? Albo może już macie jakieś przygody z tą grą? Podzielcie się tym w komentarzu. Ja dziękuję za uwagę. Pozdrawiam ślicznie. Na razie.